Cześć, dziś pokażę Wam, jakie dodatki stosuję w mojej hodowli. Tu mamy gryt. Gryt jest bardzo ważny w okresach lęgów, aby samica zniosła y, zdrowe, ładne jajo z grubą skorupką, bo zdarza się, że po prostu ta skorupka jest mię- miękka i z takiego, takie jajko powinno się usunąć. Tu mamy w składzie kamień wapienny, cegłę paloną, no i dodatki, barwnik, takie tam. Ja stosuję dodatek taki jak yy, yy, kreda pastewna. Dzięki tej kredzie gołąb nie ma biegunki i lepiej się czuje. Tu mamy też środek, jakim jest Adeno Salmostop. Yy, działanie tu ma o bardzo silnym działaniu przeciwbakteryjnym, przeciwwirusowym, przeciwgrzybicznym. Dobry środek, polecam. Zawiera same ekstrakty yy, takie jak z dębu, kasztana jadalnego i witamina C, wyciąg, różne wyciągi, na przykład z borówki czarnej. Podaję, podaję go y, dwa razy w tygodniu. Tu mamy zakwaszacz. Y, on zapobiega y, rozmna- rozmnażaniu się bakterii i ja go podaję raz w tygodniu. Tu mamy witaminę, multivitaminę. Bardzo dobry środek. Zawiera bardzo dużo witamin A, D trzy, E, B jeden, B dwa, B sześć, B dwanaście i wiele, wiele innych. Jak tu widać w składzie. Tu. To jest mieszanka typowo uzupełniająca. Dodaję ją do wody. Podaję ją dwa razy w tygodniu. pięć mililitrów na jeden litr wody. Tego. Tak samo jak i tych. Tu mamy Adeno Stop. Piszę prosto z natury. No i tak jest. To jest typowo, pokażę, typowo ziołowe, yy, ziołowy skład.
Najróżniejsze zioła. Tu mamy, zawiera wyciągi i ekstrakty z roślin, substancje antybakteryjne, zapobiega różnym chorobom, salmonellozie, łagodzi skutki chorób, przyspiesza i wspomaga powrót do zdrowia, wspiera pracę organów podczas choroby, poprawia witalność, odporność. Podaję raz w tygodniu pięć gram na jeden kilogram karmy. Tu mamy aminowitamin. Prawie na takiej samej zasadzie działa. Też taka mm, poprawiająca różne działania organów wewnętrznych gołębi. Tylko że tu jest bardziej witamin. Nie ziół, tylko z witamin. Witaminy E, D, C. Takie. Preparat ułatwiający regulację mięśni po wysiłku, wspomagający odporność. Polecam też bardzo ten środek. Tu mam też witam, witaminy uzupełniające dla gołębi. Tego się podaje, czyli cała buteleczka ma sto mililitrów i tą butelkę można dać od stu do czterystu litrów wody. Czyli moim zdaniem opłacalne, bardzo opłacalne. Tym bardziej, że to jest niedrogi środek. Podaję go też nie tylko gołębiom, ale i też młodym bażantom w czasie, yy, kiedy się wylęgną. I tu mamy multiwitaminy. Zawiera całą masę witamin różnych, najróżniejszych. Te, yy, tego pod, podaję yy, nie do paszy, nie do wody, ale oddzielnie, całkiem w innym yy, pojemniku. Yy, gołąb sobie pobiera sam ile chce. Ja daję tak trzy cztery razy w tygodniu. Tym bardziej, że moje gołębie są niewypuszczane, są tylko w wolierze, więc staram się jak najwięcej tych witamin im dostarczyć. Jeśli stosowaliście kiedyś te środki, to proszę opi- opiszcie, jak Wam się sprawdziły. Przedstawcie swoje opinie w komentarzach. No, na dzisiaj by było to już wszystko. Dziękuję za... Yy, mam nadzieję, że każdy zostawił łapkę w górę i ci, co nie subskrybują, dadzą subskrypcję. Cześć.